Przybądź wolo Boża, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Panie mój, przychodzę dziś do Twoich stóp. Ojcze mój, przychodzę dziś, ja dziecko Twe. Jezu mój, przychodzę dziś, ja grzesznik Twój. Duchu Święty, przychodzę dziś, ja Twój uczeń, by wołać przychodzę, bądź wola Twa. I wołam moim sercem, ustami wołam tak. Przybądź, wolo Boża, do mnie przybądź. Wolo Boża, do mnie przybądź. Wolo Boża, do mnie przybądź. Wolo Boża, do mnie przybądź dziś. Ojcze, Synu i Duchu Święty, gdy patrzę na swoje życie, dostrzegam jedno, że najtrudniejsze zawsze dla mnie było to, by godzić się z wolą Bożą. Chcę, aby to się zmieniło. Dlaczego? Gdy patrzę w oczy Jezusa, gdy poznaję Słowo Boże, Gdy dane jest mi przeżywać sakramenty święte, dostrzegam, że wola Boża jest najskuteczniejszą drogą powrotu do domu Ojca. Tak, Jezu, patrzę na Twoje oczy, słucham Twoich słów, spoglądam na Twoje życie i widzę, że wola Ojca dla Ciebie jest najważniejsza. Bo wolą Ojca jest to, abym ja, grzesznik i Jego dziecko, został zbawiony i powrócił na wieki do domu Ojca. Mam puste ręce, Panie. Moje doświadczenie, moje radości, smutki Ty znasz. Taki, jaki jestem, przychodzę dzisiaj, by wołać świadomie: przybądź wolo Boża do mnie całego, do całego mojego życia. Przybądź, wolo Boża, do mnie, przybądź, wolo Boża, do mnie. Do mego serca przybądź, wolo Boża, do mej duszy przybądź, wolo Boża, do mych oczu przybądź, wolo Boża, zabierz wolę moją, a daj mi swoją. Przybądź, wolo Boża, do mnie, przybądź, wolo Boża, do mnie, przybądź.
Wolo Boża do mnie przybądź. Wolo Boża do mnie. Przybądź, wolo Boża, do mych ust. Przybądź, wolo Boża, do mych uszu. Przybądź, wolo Boża, zabierz wolę moją, a daj mi swoją. Przybądź, wolo Boża, do mnie przybądź. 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 Wolo Boża, do mnie. Przybądź, wolo Boża, przybądź, wolo Boża, do mej głowy. Przybądź, wolo Boża, do mych uczuć. Przybądź, wolo Boża, do mych problemów. Zabierz wolę moją, a daj mi swoją. Przybądź, wolo Boża, do mnie przybądź. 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 Wolo Boża, do mnie. Przybądź, wolo Boża, do mej krwi. Przybądź, wolo Boża, do mych narządów. Przybądź, wolo Boża, do mych tkanek. Przybądź, wolo Boża, do mych chorób. Przybądź, wolo Boża, do diagnozy. Przybądź, wolo Boża, do badań. Zabierz wolę moją, a daj mi swoją. Przybądź, wolo Boża, do mnie przybądź. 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 Wolo Boża, do mnie. Przybądź, wolo Boża, do tego, co wewnętrzne i zewnętrzne. Przybądź, wolo Boża, do mej pracy, do obowiązków. Przybądź, wolo Boża, do rąk. Przybądź, wolo Boża, do stóp. Zabierz wolę moją, a daj mi swoją. Przybądź, wolo Boża, do mnie przybądź. Wolo Boża, do mnie przybądź.
Wolo Boża, do mnie przybądź. Wolo Boża, do mnie przybądź. Wolo Boża, do mnie. Przybądź, wolo Boża, tu i teraz. Przybądź, wolo Boża, do mej sytuacji. Przybądź, wolo Boża, do relacji. Przybądź, wolo Boża, do rodziny. Przybądź, wolo Boża, przez całe me życie. Przybądź, wolo Boża, w godzinie mego konania. Przybądź, wolo Boża, zabierz mi wolę moją, a daj mi swoją. Modląc się w ten sposób, świadomie oddaję wszystko w ręce Boże. Ojcze, Synu i Duchu Święty, Tobie oddaję siebie całego. Wszystko. Oddaję całkowicie wolę moją, by od tej chwili już na zawsze tylko wola Twoja, Ojcze, Twoja, Jezu Chryste, i Twoja, Duchu Święty, we mnie i przeze mnie się wypełniła. Jak dziecko oddaję siebie, prowadźcie mnie. Amen. Mówię wam amen, amen. Mówię wam amen, Amen. Mówię wam amen, amen. Mówię wam amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.